Vent'anni di gloria della nazione.
Dwadzieścia lat chwały tego narodu.
Impressionante.
Imponujące.
Ti piacciono?
Podobają ci się? Czyje to jest?
Di chi sono?
Possono essere tuoi.
Może być twoje. Nie żartuj.
No scherzo.
Non sto scherzando.
Nie żartuję.
Parti con me.
Jedź ze mną.
Mi sto occupando di tutto.
Zajmę się wszystkim.
L'accordo con gli svizzeri è già chiuso.
Umowa ze Szwajcarią jest zawarta.
Viaggeremo con Mussolini, Claretta e la scorta.
Pojedziemy z Mussolinim, Klaretą i ich ochroną.
Poi quando le acque saranno calmate, comprare una fazenda in Argentina o in Brasile, al sole, lontano da qui.
Kiedy kurz opadnie, kupimy hacjendę w Argentynie albo w Brazylii. W słońcu. Daleko stąd. Chcesz tego?
Non lo so.
Nie wiem.
Nora non ha mai voluto.
Nora nigdy nie chciała mieć dzieci. Ale my dwoje
Invece potremmo essere felici.
moglibyśmy być szczęśliwi, stworzyć rodzinę.
Potremmo essere una famiglia.
Nie nadaje się na matkę.
Che non sono una madre.
Sarei una madre meravigliosa.
Będziesz cudowną matką.
E io mi prenderò sempre cura di te.
A ja zawsze będę się o ciebie troszczył.